Przepraszam bardzo, chciałem zapytać, czy do muchomorków jeszcze przyjmują? Rewelacyjna czapka.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dzięki, na razie. Przepraszam bardzo, czy pani była w kosmosie?
Nie.
Po kurtce poznałem. Była pani? Jak tam jest?
Nie była i nie będę.
Nie, ale pani, nie, nie wybie, ale trenuje pani, bo kurtka jest naprawdę, powiem, profesjonalna. W NASA takie kosztują krocie.
Nie, nie. Naprawdę?
No tak, no pewnie, że tak. To pani jest chociaż z NASA. Nie?
Nie.
Nie, ale nic kosmosu, nic?
Nic, zupełnie nic.
Kurde, świetna kurtka, świetnie pani wygląda.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Miłego dnia, dzięki, pozdrawiam. Dzięki. Hej, kochani, cześć. Pogoda i sytuacja, jak wygląda, widzi każdy. Słońca jest raczej umiarkowanie dużo, a wręcz dużo mało. Także w takiej sytuacji, w takiej pogodzie, przy takiej pogodzie na ulicę wychodzę ja, a w zasadzie wyjeżdżam i porozmawiam sobie trochę z ludźmi, popytam, zwrócę uwagę, skomplementuję tak, aby nastrój ludzi był totalnie odmienny niż pogoda. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Przepraszam panią bardzo, muszę to powiedzieć, jest pani złotą kobietą.
A dziękuję.
Złota kobieta, naprawdę, rewelacja. Film kręcę, wszystkiego dobrego, świetnie wyglądacie, miłego, dzięki. Futra mają pani świetnie.
To futra to nie są
To nie, a co to jest? Bo ja się nie znam, ale rewelacja.
To jest dziadostwo.
Pani ma, to jest dziadostwo? Pani ma futro, pani dziadostwo. Świetnie pani w dziadostwie, a pani w futrze wygląda. Wszystkiego dobrego, dzięki. Proszę pana, ja mam kategorię D i mnie nie chcą w, w, wziąć do wojska, a pan jest z wojska, co muszę zrobić?
Tak. A dlaczego z wojska? Byłem w wojsku, jak wojsko, a to to nie świat.
No, pan chyba wyszedł prosto z koszarów, tak mi się wydaje. Czy z koszar, nie wiem jak się odmienia.
Nie, kurwa, tak.
To ja te gumofilce tak średnio. Mało, mało wojskowo, czy nie? To jest jakaś jednostka.
Nie, na rynkach są, trzydzieści pięć złotych chodzi się.
Co mam, co mam, ale to, but, co mam zrobić, żeby mnie wzięli?
Burza, nie burza. Do wojska?
Tak, bo pan jaki ma stopień? Pan mi wygląda na generała.
<laughs> Chodź, panie!
I to brygady. O Jezu!
Na lewo, chodź!
No właśnie! To, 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 i co muszę zrobić?
Chodź!
Czy mnie nie wezmą?
Ja to mam, kurwa, ja wojsko kocham.
Pan ma głos. Pan, przepraszam bardzo, czy mogę być w waszym gangu, jakbym miał czerwoną kurtkę? Sam w ten brzydki lutowy dzień nie mogę cię nie zaprosić na pyszne śniadanko. Ty masz kawę, ja mam chleb. Damy radę? Jakaś wędlinka albo serek, nic? Trzymaj się. Przepraszam bardzo, ten pan tak się stara, państwo notatek nikt nie robi.
No właśnie.
No co się dzieje, no?
Bo mamy te nagranie.
A, nagrywacie. Dobra, wszystkiego dobrego, świetna robota, dzięki, pozdrawiam. Muszę powiedzieć, że cudownie panie wyglądają. To są kapelusze czy beretki? Co to jest? Rewelacja. Przepraszam pana bardzo. To, co pan robi, jest genialne.
Tak?
Nie mogłem po prostu przejść koło tego obojętnie. Proszę pana, ja skończyłem weekendowy kurs e, sztuki.
No to dobrze.
Te, to, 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 co pan stworzył tutaj, to jest genialne. Jak?
No jest jak artysta.
Ale pan jest prawdziwym artystą. Proszę pana, co to przedstawia?
Ja, niech, niech pan zdradzi ten sekret, bo powiem, nie zasnę dzisiaj.
Nie wiem, każdy widzi to inaczej.
A jak pan to widzi? Bo to jest genialne, no. I jeszcze te podpisy, bawełna ocieplane, proszę pana, sam bambus. Co to znaczy bambus? No coś pięknego, proszę pana.
Włókno bambusowe.
Genialna sprawa. Czyli, a co, co jak pan do tego, jak pan, jak pan to, to, to zrobił, no?
Postawiło się i jest.
Pan jest geniuszem. Czy pan, proszę pana, pan jest geniuszem. Wszystkiego dobrego, pan wie, wszystkiego. Dzięki, miłego dnia, pozdrawiam. A czy by pani chciała zostać moją babcią?
Nie, nie, pięć złotych zostaw.
Nic? O, przepraszam, czy któraś z pań jest babcią?
Tak.
Dobrą babcią pani jest?
Matko jedyna, jak my właśnie idziemy.
Najlepszą babcią pani jest.
My jesteśmy właśnie od babci naszej.
Czy jest pani, a, ale czy moją babcią pani może zostać?
Nie.
Dlaczego? Bo pani jest dobrą babcią? A ja szukam dobrej babci, żeby, wie pani, przytuliła, powiedziała coś miłego, śniadanko zrobiła.
Jestem. Ale ja pana mogę pana tylko przytulić szpitala.
A naprawdę nie może pani przytulić?
No ja pana przytulę jako babcia, bo
O kur... Ja szukam babci.
A daj mi pan spokój.
Proszę pani, te buty, rewelacja, skąd pani je ma? I czy to są do pary?
Z Egiptu.
Z Egiptu?
Mhm. I do pary.
Czyli to są takie umiar umiarkowane, ale powiem rewelacja.
Podróby.
Do skarp.
No powiem panu, że są sto razy lepiej zrobione niż w oryginale u nas w sklepach.
Naprawdę? Kurde.
Bo córce przywiozłam czarne, bo to se było męskie, damskie ma pan tam.
czterdzieści siedem było? Pytała. Mogła pani mi kupić, no.
<laughs> Widzi pan? To są właśnie do pary.
Wszyst... Ale rewelacja. Wszystkie ładne, tu... nie widać, że tureckie, ale, ale lepsze.
Egipskie nawet.
Egipskie, przepraszam, tak.
Jeszcze nie.
Przepraszam bardzo, świetnie wyglądasz, a tak się składa, że szukam kandydatki do projektu Dziecko.
Nie, dzięki.
Czy jest szansa?
Nie, dzięki.
Nie, nie, nic, będziemy próbować chociaż, nic.
Nie, nie, dzięki.
Trzymaj się, świetnie wyglądasz. Film kręcę, na razie, pa. Przepraszam, mogę jakoś panu pomóc?
Mniej w czym?
No nie wiem, pan tak sam stoi w oknie. Nic? Jakiś kawał opowiedzieć coś?
Nie, nie mam czasu, bo obiad gotuję.
A, no dobra, smacznego. Słoninę pan ma?
O!
Słoninę pan ma, a czy podwa, podwawelski kawałek? Dla mnie.
Nie mam!
Nic?
Nie mam!
Bo, bo słoninę to nie, ja tak aż tłustego.
Kurde.
Podwawel, bo, bo mam, proszę pana, y, chleb i na późne śniadanie z podwawelską chlebek bym zjadł.
Ryżu. Aha. Nie mam. Z ryżem ewentualnie.
Z ryżem, chleb z ryżem?
No.
No może, może. Przepraszam bardzo, jest pan niesamowicie silną osobą. Muszę pana skomplementować, coś, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. <laughs> Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Wszystkiego do... Ale profesjonalnie jest.
No ba.
No, sza...
Bo tu widzi pan, o coś takiego zostaje potem, nie?
A, szapoba. A, to pan to, to systematycznie...
No, ostatnio nie, bo kurczę, wie pan, jak to jest z emerytami, nie?
Że mają dużo czasu, to ja wiem tyle. <laughs> Przepraszam, czy to jakaś specjalna okazja z kwiatami, czy ja mogę z życzeniami się podłączyć? Ja mam ewentualnie prezent, chleb.
Dzięki.
Tostowy, nie przyda się, bo to imieninki, urodziny?
Nie, nie, po prostu do domu, dzięki.
Do domu? No to ja mogę dam w prezencie, bo tak nie zmieści się nic.
Nie, bo nie mam jak to zabrać. Nie no.
Dobra, no to...
Proszę pani, genialny kolor włosów. Co, co to jest za kolor?
Tak? Ojejku, a to, to nie jest farba.
I, i, bo, a jak w ultrafiolecie? Jak one się sprawdzają w ultrafiolecie? W klubach w sensie, jak pani myśli? Bo, bo to jest taki trochę fiolet, trochę blond.
A ja nie wiem, może... Tak, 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 tak. Bo mam siwe włosy, siwe mam, nie?
Genialna sprawa. No, ale pani nie ma siwy, pani ma fioletowa, fioletowawe.
Takie jedno. No w tej chwili mam tak.
No. Przepraszam bardzo, jedno pytanie. Czy ta torba jest naprawdę ze złota?
Tak.
Naprawdę?
A ładna, nie?
Ładna. Wszystkiego dobrego. Przepraszam, ja mam tylko jedno szybkie pytanie. Kto bardziej ciągnie? Pies czy pani? Kto, jak tak średnio by to rozłożyć?
Pies jednak, on prowadzi na spacer.
Pies bardziej, tak? Przepraszam, przepraszam. Ja chciałem tylko powiedzieć, że na tle tego rusztu obracającego się z kebabem wyglądasz doskonale. To, to miało być miłe, ale nie, nie było? Znaczy...
Doskonalne kebaby.
Nie, dobra, mów, to komplementuję. Nic, wszystkiego dobrego, ja żartuję.
A może to pani...
A, na tle kręcącego się rusztu kebaba wyglądasz doskonale.
Dziękuję.
Proszę bardzo, miłego dnia, cześć. Dzięki. Proszę pana, widzę dopieszczony samochód. Ja bym go pożyczył, żeby impo- zaimponować dziewczynie.
To klucze dać teraz już?
Jakoś teraz. Do dwudziestej drugiej będę z powrotem.
Bardzo chętnie, ale muszę jechać teraz. Zaraz no też czekam.
Kurde, to kiedy?
Myślę, tak mi go obsrał, mówię, no sorry.
To kiedy? A no, ale nie, nie widać, proszę pana. Nic nie świecą się bardziej niż psu wiadomo co.
Akurat tu nawalił mi tak, że...
A przepraszam bardzo, to co pani ma na głowie, coś pięknego. Rewelacja, co to za kolor jest?
Czerwony.
Po prostu czerwony? Rewelacja. Miłego dnia, wszystkiego dobrego. Przepraszam panią bardzo, pani jest z U S A, jak jest w Chicago? Bo widzę po gwiaździstym sztandarze na, na nogach. Flaga Ameryki, jak jest w U S A? <laughs> Nie wie pani.
Ja kupiłam ich, wie pan.
Ale to w U S A pani kupiła leginsy.
To jest...
W U S A, tak? Bo to gwiaździsty sztandar, tak?
Ja mam dwa takie.
Kurde, rewelacja. To pani jest prawdziwa Amerykanka.
Nie, jestem Polka.
A, dobra, żartuję, wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Ojej, dziękuję.
Ale leginsy fajne, czy tam dresiki. Przepraszam panią bardzo, co to jest za płaszcz? Bo świetnie to złoto z pani opalenizną fituje. Co to za firma?
Paparazzi Fashion.
Paparazzi Fashion, rewelacja, no coś pięknego.
Dziękuję.
A ma pani więcej ciuszków, czy tylko ten płaszczyk?
Tylko, to, znaczy więcej, więcej.
Bo... Więcej. Kurde, czyli lubi pani.
Uwielbiam.
Bo do opalenizny rewelacja. Świetnie pani wygląda, miłego dnia, dzięki.
Matko, dziękuję.
Wszystkiego dobrego. A jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to po pierwsze gratulacja, a po drugie dziękuję, a po trzecie zostańcie ze mną na dłużej. Przepraszam bardzo, jedno pytanie, czy nie jest zimno?
No jest.
No właśnie. I co teraz?
Nic.
To może jakieś pożywne śniadanko? Ja mam chlebek na śniadanko. Jedliście śniadanie?
Tak, jedliśmy.
Naprawdę? A z serkiem, z wędlinką? Bo to można, bo, bo to są do tostów. Ja nie, nie, nie sprzedaję, tylko mogę panu ofiarować.
Nie, ja dziękuję.
Nic? A pani też nie? Jak podchodzę i żartuję i kręcę film. Czyli nie, jest zimno, jak sobie z, tam, z tym pan radzi?
Tak, radzę sobie bez problemu.
A w jaki sposób? Bo mi jest zimno i sobie nie radzę z tym.
Ale jak pan jest tak ubrany, widzi pan, jak pan jest prawie za, za lekko.
Za, zale...
Nie ma pan rękawiczek, czapki na głowie, a wiadomo, że ciepło.
Kurde no. Pan chyba zna moją mamę. Coś chyba macie jakiś konszachty.
Nie.